Miniona sobota zgodnie z zapowiedziami była dniem pełnym wyjątkowych i różnorodnych atrakcji. Już od rana w hali widowiskowo-sportowej przy Zespole Szkół w Biskupcu można było śledzić zmagania około dwustu pięćdziesięciu młodych kickbokserów z całej Polski, biorących udział w trzeciej edycji Bitwy o Warmię.
Są tutaj osoby, medaliści mistrz, poprzednich mistrzostw Polski, medaliści mistrzostw Europy. Część osób też traktuje tu nasz turniej jako zdobywanie nowego doświadczenia. Jest tu sporo debiutantów, bądź też tam drugie, trzecie starty. Tak więc, tak więc, no, ku temu ten turniej też służy, tak, żeby dzieciaczki obywały się z tym wszystkim, żeby później swój jakiś tam poziom w przyszłości prezentować na rangi mistrzowskiej.
Udział w rywalizacji wzięło aż trzydziestu dwóch zawodników biskupieckiej Egidy, dla których udział w otwartych mistrzostwach Warmii był znakomitą formą przetarcia przed nadchodzącymi ważnymi zawodami.
My się bawimy tutaj, fajnie spędzamy czas. Najważniejszy turniej, jaki nas teraz czeka, to mamy za tydzień, za dwa tygodnie Mistrzostwa Polski w Bałtowie. Tam ma być najwyższa forma i pełna koncentracja. I za miesiąc ruszamy na Puchar Świata do Budapesztu.
A oczekiwania względem młodych zawodników jadących do Węgier są całkiem spore.
My chcemy jechać dużą ekipą raz, że i na Puchar Świata, i później na Mistrzostwa Świata i chcemy zdobyć największe, chcemy, nas interesują złota, nie ukrywam. Do tej pory jako trener klubowy tłumaczę, że nieważny jest wynik, ważny jest start, udział i tak dalej, ale jesteśmy już na takim poziomie, że nas interesują faktycznie, żeby przy-, przywieźć worek medali. Czy tak będzie? Myślę, że ci, co dzisiaj startują, widać, co